Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Od razu przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, a dziś rozmawiamy oraz robimy kobyłki warsztatowe. Kobyłki warsztatowe, ten temat chodzi mi po głowie już od jakiegoś czasu. Myślę, że jest to ważny temat i myślę, że każdy, kto ma jakikolwiek warsztat, czy też w garażu, czy gdzieś tam wynajmuje sobie pomieszczenie, żeby sobie podłubać, przychodzi taki moment, że potrzebuje kobyłki warsztatowe i najprostszą i najszybszą drogą jest to, żeby się udać do sklepu i takie kobyłki kupić. To jest najprostsza sprawa. Ja również e, takie kobyłki kupowałem i nie twierdzę, że jeszcze taki kobyłek nie kupię. E, natomiast e, jeżeli kładziemy na tym coś ciężkiego, tak jak w moim przypadku tarcica mm, i to jedna, dwie, trzy deski, rozcinałem kiedyś tarcicę na tych e, kobyłkach, to wszystko oczywiście się zużywa. No i moje kobyłki e, zaczęły powoli się kończyć i zaczęły wyglądać tak. To, o, to są moje kobyłki warsztatowe. Kolejna część. To są moje kobyłki warsztatowe. Oczywiście ktoś zaraz powie, no można kupić jeszcze metalowe. Oczywiście, że można kupić metalowe. Yy, ale to nie wszystko, co chciałem Wam pokazać, ponieważ będąc kiedyś w jednym z marketów, mówię, a dokupię na szybko jakieś kobyłki, yy, bo akurat były mi potrzebne i kupiłem drewniane. Zostało z nich tyle. I tam jeszcze trzy deski leżą. Leżała ostatnio na nich tarcica i tak leżała, leżała i w pewnym momencie słyszę, jak coś zaczyna skrzypieć i po prostu wszystko się zapadło. Więc czas, żeby zrobić takie kobyłki, które wytrzymają mm, ciężar leżącej tarcicy. Mam nadzieję, że wytrzymają. O to już się postaram. A z czego to będziemy zrobić? Z czego to będziemy robić? Obracam kamerę i już Wam pokazuję.
Materiał, z którego będę robił moje kobyłki, jest to buk parzony. Mam tutaj mnóstwo różnego rodzaju ścinków, i dłuższe, i krótsze. Myślę, że one się do tego nadają idealnie. Mam też rozpisane na kartce, jakie potrzebuję rozciąć z tego elementy, bo chcę najpierw to potniemy sobie na deski, przestrugamy, skleimy i zrobimy takie kantówki osiem na osiem. Mam nadzieję, że to wystarczy. Resztę oczywiście później zobaczycie w filmie, jaki mam plan, żeby to złożyć w całość. Teraz muszę sobie ten materiał przebrać, pospisywać, który element jest mi potrzebny, który mogę wykorzystać i zabieramy się za pracę. Także ja przebieram materiał i Was zapraszam na film. Lecimy z tematem.
Moje kobyłki już prawie gotowe, ale jeszcze brakuje jednego elementu, które sprawią, że kobyłki będą bardziej mobilne. Myślałem, że będą ważyć troszeczkę więcej, ale i tak są ciężkie, więc zamontujemy takie potężne koła. I tutaj też fajna podpowiedź dla Was. Te koła mm, zamawiałem z Yato, więc w Yato mają tego typu kółka i powiem szczerze, że cena naprawdę przyzwoita, porównując to, co można dostać z, z tym, co jest na przykład w markecie. Więc montujemy jeszcze cztery takie potężne koła, no i w tym przypadku te kobyłki będą mobilne, więc nie będzie trzeba ich nosić, tylko przejechać. Poza tym nawet kładąc coś na tych też można przewieźć. Koła oczywiście mają hamulce, także będzie można je również zablokować i w tym momencie będą stabilnie stały. Więc ja zabieram się za montaż tych kółek. Druga kobyłka mi dosycha, zamontuję i pokażę Wam, jak to wygląda oczywiście w całości. I potem jeszcze jeden element, ale to już na końcu. I moje kobyłki warsztatowe gotowe, tak jak widzicie, zrobiłem też takie listwy w te miejsca, które wklejony jest ten rowek. Jest to zrobione celowo. Gdybym chciał coś rozcinać, coś długiego, na przykład zagłębiarką, no to żeby nie niszczyć tych oto kobyłek, mogę sobie wsadzić tego typu listwy. To jest akurat sklejka osiemnastka, jest minimalny luz, więc to niczemu nie przeszkadza. I w tym momencie rozcinając, czy nacinając, przecinając cokolwiek, jakąś większą płaszczyznę na tym, no to nie niszczę swoich kobyłek, tylko po prostu niszczę te wkładki, które zawsze mogę sobie dorobić. W moim przypadku jest to sklejka, ale również czasami można to zrobić z jakiegoś odpadu, z płyty wiórowej, cokolwiek. Grunt, żeby tutaj spokojnie sobie to wsadzić i nie niszczymy naszych kobyłek. Tak jak widzicie, kobyłki są na kółkach, tak jak mówiłem wcześniej, są mobilne, na pewno to ułatwi jeżdżenie tu po warsztacie, przemieszczanie się tymi kobyłkami, z tego względu, że nie muszę ich nosić, tylko w łatwy sposób mogę je przesuwać. Mam też hamulce w tych kółeczkach, dzięki czemu jeśli będę chciał, żeby moje kobyłki były bardziej stabilne, no to w tym momencie są stabilne, nigdzie nic, nic nie będzie e, odjeżdżać. Także uważam, że e, kobyłki na pewno się przydadzą i na pewno są dużo wytrzymalsze od tych, które możemy. Poza tym takie kobyłki to też jest bardzo fajna opcja dla tych, którzy mają swoje małe warsztaty gdzieś w garażu. Po co kupować? Możecie zrobić coś własnego, jeśli zaczynacie. Zawsze jest to dobra okazja, żeby poćwiczyć tą pracę z drewnem, żeby się czegoś nauczyć. Także tutaj macie na pewno możliwość podpatrzenia, jak to można zrobić. Zawsze można wymyślić coś swojego. Niekoniecznie to musi być na kółkach, mogą być stojące na, na betonie i być może kiedyś również tego typu yy, zrobię. Jak te mi się sprawdzą, to być może większe już w tym momencie będę musiał zrobić takie stojące na, na ziemi. Ale na razie będziemy testować te. Zobaczymy, jak to mi się sprawdzi. Także pomysł dla Was. Macie warsztaty, potrzebujecie kobyłki, zróbcie je sami, a na pewno będziecie bardziej zadowoleni od tych, które możecie kupić. Dobrze, moi drodzy, taki projekt trochę warsztatowy. Podoba się Wam? Jeśli tak, no to dajcie znać w komentarzach, dajcie łapkę w górę. Na pewno to pomoże w rozwoju tego kanału, bo myślę, że mm, projektów jest naprawdę wiele ciekawych i myślę, że każdy może z tego skorzystać. Zapraszam Was również na Instagrama, zapraszam Was na Facebooka. Myślę, że tam też jakieś zdjęcia, czasami roleczki fajne wpadają, więc można, można tam zerknąć. No cóż, chyba kończymy, kończymy, nie będziemy przedłużać. Jeszcze raz dzięki wielkie. Jeśli podobają Wam się, tak jak mówię, takie projekty, koniecznie dajcie znać, to może coś jeszcze dla Was ciekawego wymyślę. Pomysły są, pytanie, czy Wam się podoba. Dobra, dzięki, nie przedłużamy. Wszystkiego dobrego, sęki wióry dziury. Cześć!